Dzień dobry. Jest piątek, 11 sierpnia 2023 roku. Właśnie wybiła godzina 20, a więc pora na Poligon TV News Extra. Dzisiejsze wydanie standardowo zaczniemy sobie od segmentu Kartka z kalendarza, gdzie sobie przypomnimy dzisiejsze rocznice. W roku 480 przed Chrystusem w bitwie pod Termopilami zginął król Leonidas I, król Sparty i legendarny przywódca 300 Spartan. I o tych wydarzeniach między innymi powstał taki film, który polecam, który nazywa się po prostu 300 z roku 2006 w reżyserii Zacka Snydera, gdzie w rolę właśnie tegoż Leonidasa I, króla Sparty, wciela się Gerard Butler. Polecam, fajny. W 1264 roku papież Urban IV ustanowił Święto Bożego Ciała. W 1673 roku urodził się Richard Mead, brytyjski lekarz. Jego praca o występowaniu chorób zakaźnych i ich zapobieganiu, wydana w 1720 roku, miała znaczącą wartość dla zrozumienia i zapobiegania rozprzestrzeniania się chorób zakaźnych. W 1858 roku urodził się Christian Eijkman, niderlandzki lekarz, który w roku 1897 stwierdził, że niełuszczony ryż zawiera substancję zapobiegającą śmiertelnej chorobie układu nerwowego o nazwie beriberi, za co w 1929 roku otrzymał Nagrodę Nobla. Ową magiczną substancję w roku 1911 została wyodrębniona przez polskiego chemika Kazimierza Funka i nazwana została tiaminą, czy też lepiej znana jako witamina po prostu B1. W 1919 roku zmarł Andrew Carnegie, amerykański przemysłowiec, jeden z najbogatszych ludzi swoich czasów, oczywiście na całym świecie. Majątek zdobył głównie na inwestycjach w przedsiębiorstwa stalownicze. Był przeciwnikiem dobroczynności rozumianej jako świadczenia socjalne, za to uważał, że ludziom można pomóc jedynie poprzez ułatwienie zdobywania wiedzy. W rezultacie tych przekonań na filantropię przeznaczył spore zasoby, m.in. fundując około 2,5 tysiąca bibliotek publicznych na całym świecie, które od jego nazwiska się nazywają Carnegie Libraries, czy choćby budowę słynnej sali koncertowej Carnegie Hall w Nowym Jorku.
W 1934 roku na wyspie Alcatraz w Zatoce San Francisco otwarto więzienie. W 1944 roku urodził się Ian McDiarmid, szkocki aktor, najlepiej znany jako Imperator Palpatine z serii filmów Gwiezdne Wojny. W roku 1950 urodził się Steve Wozniak, amerykański inżynier oraz wynalazca, współzałożyciel firmy Apple oraz konstruktor dwóch ich pierwszych komputerów, czyli Apple I oraz Apple II, które są powszechnie uważane za pierwsze na świecie komputery stacjonarne, osobiste, czyli tak zwane pecety. W 1953 roku urodził się Hulk Hogan, amerykański wrestler, sześciokrotny zdobywca głównego mistrzostwa WWE i jego popularność niezwykła w latach 80., taka określana jako Hulkmania, przyczyniła się znacząco do właśnie rozpropagowania wśród społeczeństwa wrestlingu jako rzeczy do oglądania. W 1956 roku zmarł Jackson Pollock, amerykański malarz z nurtu ekspresjonizmu abstrakcyjnego. Ten nurt to jest taki, że są właśnie takie kreski teoretycznie nieułożone i ta technika polega na tym, że się po prostu kapie po płótnie i się rozpryskuje pędzlem farbę i wtedy powstają takie ekspresjonistyczne malowidła. W 1983 roku urodził się Chris Hemsworth, australijski aktor znany głównie jako Thor z filmów Marvela. W 1994 roku zmarł Peter Cushing, brytyjski aktor, najbardziej znany jako odtwórca roli komandora Tarkina z pierwszych Star Warsów. W roku 2000 wystartował kanał Polsat Sport. Odległą przeszłość i rocznicę zostawmy już za sobą. Przejdźmy teraz do wydarzeń minionego tygodnia. A na początek weźmiemy sobie wydarzenia na arenie międzynarodowej. W poprzednim wydaniu Poligon TV News Extra informowaliśmy, że w państwie Niger w Afryce Subsaharyjskiej tam nastąpił przewrót, władzę przejęło wojsko i prezydent teoretycznie legalny jest teraz przez nich aresztowany i przetrzymywany. No i w związku z tym spore napięcie w regionie w ogóle powstało.
bo wczoraj, czyli 10 sierpnia, na szczycie państw zachodnioafrykańskiej wspólnoty gospodarczej, to się nazywa mądrze ECOWAS, znaczy skrót jest taki ECOWAS, no to wczoraj właśnie państwa tego paktu, do którego Niger nie należy akurat, postanowiły o tym, żeby zmobilizować około 25 tysięcy żołnierzy w celu przywrócenia porządku konstytucyjnego w Nigrze właśnie. Natomiast no, nie do końca wiadomo, bo nie mówią, że to będzie inwazja kraju na razie. No to z tego, co zrozumiałem, to na razie te wojska mają podjechać pod granicę i straszyć, więc zobaczymy, co z tego będzie, czy junta wojskowa ustąpi. No i decyzję tą właśnie, żeby zmobilizować wojsko, poparła Francja, a sekretarz stanu USA Antony Blinken powiedział, że popiera wysiłki ECOWAS na rzecz przywrócenia porządku konstytucyjnego. Ale też nie wspominał nic na temat interwencji zbrojnej, bo to dopiero jakby interwencja zbrojna przyszła na stół wczoraj. Natomiast juntę wojskową popierają sąsiednie kraje, czyli Mali i Burkina Faso, które to korzystają z usług niesławnej grupy Wagnera, która pochodzi wiadomo z jakiego kraju na wschód od Polski. Więc tutaj ciekawe może być to starcie. Z jednej strony koalicja francusko-przyjaciół, a z drugiej strony koalicja rosyjsko-przyjaciół. Zobaczymy, co z tego będzie. No i podobnie jak tydzień temu tych źródeł i generalnie sytuacja jest na tyle dynamiczna, że ciężko zalinkować jakby jedno konkretne źródło. Więc po prostu odsyłam czy do Google'a, czy na Twittera. Dzisiaj polecę Państwu konto na przykład, które się nazywa Puls Lewantu na Twitterze. Fajne konto tam, ten człowiek, który je prowadzi, właśnie wrzuca sporo takich ciekawych informacji no i w miarę na bieżąco właśnie o tym, co się między innymi dzieje w Nigrze teraz. W Australii Komisja Senacka przepytuje firmę Pfizer na temat ich ostatnio sztandarowego w ostatnich latach właśnie produktu medycznego. Chodzi o rozbieżności i nieścisłości między zapewnieniami tejże firmy Pfizer na temat bezpieczeństwa i skuteczności ich produktu, a faktycznymi medycznymi statystykami po przyjęciu milionów dawek owego specyfiku przez niemal całą populację kraju. Do czego zresztą swojego czasu silnie zachęcała australijska legislacja, utrudniając ludziom, którzy nie byli skłonni z własnej woli przyjmować ów specyfik, dosyć mocno im utrudniając życie właśnie legislacją. Ale o tym może już nie ma po co wspominać.
Co ciekawe, przedstawiciele owego koncernu medycznego nie odpowiedzieli na żadne z zadawanych pytań podczas tegoż przesłuchania przed Komisją Senacką, powtarzając w różnych konfiguracjach sentencję, że ich produkt powstał w celu zapobiegania infekcjom, ciężkim chorobom i hospitalizacji. No i oczywiście materiały z tychże przesłuchań zamieszczam w linkach w opisie filmu. Tam jest cały kanał jednego z tych senatorów, którzy właśnie kanał YouTube'owy, to znaczy jest cały, gdzie ten senator, który to przesłuchanie prowadził, wrzuca właśnie poszczególne fragmenty tych przesłuchań. Także ja wrzucę tam jeden czy dwa jakieś filmiki, a reszta to tam będzie na kanale po prostu. A ja wrzucę po prostu jakiś jeden, wybiorę taki najbardziej chwytający. No i także myślę, że całkiem ciekawa sytuacja. Okazuje się, że jak przyszło co do czego, to nagle firma za nic nie odpowiada i w sumie fajnie. Chyba wszyscy jesteśmy świadomi już rewolucji, która nas czeka w związku z tym, że przechodzimy po trochu jako ludzkość na samochody elektryczne. No i w Unii Europejskiej, czy tego chcemy, czy nie, to już jest prawo, które zarządziło, że od roku 2035 już nie będzie można spalinowych samochodów kupować. No chyba że oczywiście to są Ferrari albo Lamborghini, bo takie samochody nie są spalinowe, tylko coś tam, coś tam. No ale oprócz takich samochodów, co to milion złotych kosztują, czy ileś, to będzie można kupić już tylko elektryki. No i ciekawymi przemyśleniami w temacie właśnie tej zmiany, czy tej legislacji unijnej, ciekawymi przemyśleniami podzielił się ze światem CEO firmy Renault, Luca de Meo. W skrócie, w jego wizji, no to samochody elektryczne pozostaną właśnie domeną jednak bogatych ludzi, no bo jeśli ktoś się interesuje kupnem samochodu, no to wie, że taki samochód elektryczny to nie są tanie rzeczy jednak. A dla zwykłych obywateli pozostanie utrzymanie samochodów, tak jak to widzimy na przykład na obrazkach z Kuby, gdzie po prostu na Kubę jest nałożone embargo na nowe samochody i na części jakieś do nowych samochodów, więc po prostu Kubańczycy sobie jeżdżą samochodami z lat 60. i muszą je remontować na tyle, na ile się da. Więc prawdopodobnie podobne, przynajmniej wedle pana Luca de Meo, szefa Renault, a wygląda na to, że w Europie, czy raczej Unii Europejskiej, czeka nas podobny los, więc Bo kto ma pieniążki, no to sobie będzie jeździł elektrykiem, natomiast jak ktoś nie do końca ma pieniążki, to będzie jeździł Golfem trójką i będzie sobie go musiał wyremontować jakoś i nie będzie przesiadki na Golfa czwórkę już. No, jednocześnie tenże dyrektor Renault wspomina, że oni jako firma oczywiście cały czas próbują sprostać tym wyzwaniom, które właśnie legislacja państwowa, czy tego super państwa tak naprawdę narzuciła na rynek. No ale jednak pewnych rzeczy się nie przeskoczy, bo są po prostu fizycznie niemożliwe, jak na przykład sprostanie temu wzrostowi zapotrzebowania na energię, który pociągnie za sobą to, że wszyscy mieliby się przesiąść na samochody elektryczne, nawet zakładając, że wszystkich w Unii Europejskiej potencjalnych odbiorców nowych samochodów byłoby stać na te elektryki. No to niestety na przykład sieć przesyłu energii też jest zbyt słaba i według pana De Meo raczej się to nie zmieni przez następne 12 lat. No i też musielibyśmy znacząco więcej energii produkować po prostu, co jednak troszeczkę byłoby ciężkie. A swoją drogą to już też informowałem jakiś czas temu, że na przykład w Szkocji już wyliczyli, że zmiana, właśnie ta rewolucja, że ludzie jeżdżą bardziej energetykami, to są też znacznie większe szkody, jeśli chodzi o drogi po prostu, bo taki elektryk sobie waży na przykład 2 tony z hakiem, a ten sam odpowiednik, to samo auto waży o 1 tonę mniej. No co oczywiście przekłada się na większą eksploatację asfaltu, więc takie koszty też trzeba doliczyć. No niestety taka przyszłość nas czeka. No ale jak wiemy, przecież to nie chodzi o to, żeby ludzie mogli jeździć samochodami, tylko chodzi o to, żeby było czyste powietrze i planeta też. Także dobrze całkiem. No i ponownie Unia Europejska, która to Unia Europejska wpadła na genialny pomysł walki z klimatem. Tym razem ratunkiem dla planety ma być papier toaletowy robiony ze słomy. Bo jeśli ktoś z Państwa nie jest może świadomy, no to papier toaletowy się robi tak jak zwykły papier, po prostu ścina się drzewo i z tego drewna, z tego drzewa się robi taką papkę, no i jak chcemy mieć papier do pisania, to musi być taka po prostu bardziej zagęszczona ta papka, a jak chcemy mieć papier toaletowy, to robimy taką bardziej delikatną tąże papkę. No i okazuje się, że z takiego drewna to bardzo dużo zasobów się zużywa, a jak się robi papier toaletowy ze słomy, to wymaga to znacznie mniejszych nakładów energii oraz wody. Plus sama słoma to jest taki materiał, z którym w zasadzie nie ma co robić, więc same plusy. Oczywiście takie zastąpienie papieru tradycyjnego papierem tworzonym właśnie ze słomy to jest jedynie taki krok przejściowy, bo oczywiście chodzi o to, żeby w ogóle zrezygnować z papieru, no bo to jest straszne marnotrawstwo w ogóle zasobów i wszystko się marnuje wtedy. No i podobno unijny plan jest taki, żeby wszyscy mieli po prostu sedesy jak w Japonii, że tam klika się przyciskiem, on się podmywa, suszy, wszystko robi, gra muzyczkę jeszcze. No i taki byłby docelowy plan. Rzeczywiście bardzo fajnie brzmi ten plan. Znam kogoś, kto był w Japonii i mówił, że fajnie to działa, że w każdej toalecie jest właśnie, klika się i się wszystko robi samo. I nie trzeba wtedy rzeczywiście papieru. Więc bardzo prosto można uratować planetę. Wystarczy zamiast papieru po prostu, żeby każdy w Unii Europejskiej kupił sobie taką deskę. Co prawda nie wiem, ile to kosztuje, no ale czymże są pieniądze, jeśli chodzi o naszą Matkę Ziemię. No i tak z informacji z Unii Europejskiej przeniesiemy się teraz do Polski, bo w Unii jak to w Unii, ale jednak Polska, nasza mała, wielka ojczyzna, nasze wielkie imperium, biało-czerwona narodowa. Także ciekawe, co tam w Polsce się działo. Narodowy Bank Polski, zapytany przez polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, to taka partia polityczna, ile kosztowała kampania informująca o inflacji, odpowiedział, że nie wiadomo. No i w oficjalnym oświadczeniu właśnie prezesa NBP Glapińskiego jest taki cytat. Nie jest możliwe wskazanie dokładnych kosztów będących przedmiotem pana zainteresowania z uwagi na wielopłaszczyznowy charakter działań podejmowanych w związku z realizacją różnorodnych zadań NBP. No i ja tu tylko chcę przypomnieć, że mowa jest tutaj o kampanii billboardowej, że billboardy były w całym kraju, które mówiły, a oczywiście największy billboard to był na siedzibie w ogóle Narodowego Banku Polskiego, taki billboard, że całą elewację zasłaniał dosłownie, gdzie było napisane, że jak ktoś się pyta o inflację, to jest sługą Putina, czy coś w tym stylu. Także fajna, merytoryczna kampania informująca właśnie o przyczynach inflacji. No i wiadomo, no, dobrze wydane pieniądze na pewno lud na tym skorzystał.
Z całą pewnością. No bo przecież o to chodzi, prawda? Żeby ludzie skorzystali na tym i społeczeństwo. Główny inspektor sanitarny wyznaczył rok 2030 jako rok ostatecznego rozwiązania kwestii palaczy tytoniu. A chodzi bowiem o to, że właśnie Główny Inspektorat Sanitarny, zresztą to nie tylko w Polsce, bo w jeszcze paru innych krajach na świecie, no ale jednak skupmy się na Polsce. Więc nasz Główny Inspektorat Sanitarny stwierdził, że 2030 rok to jest świetny moment, żeby zakazać sprzedaży w Polsce papierosów takich standardowych. Wiedzą Państwo, że jest filtr taki bawełniany, jest taka tubka i w tubce jest tam tytoń na końcu, to się odpala zapalniczką czy czymś i no i się to pali po prostu, wciąga się dym do płuc i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co ciekawe, nie ma w ogóle żadnych informacji ani żadnej wzmianki o produktach, które mają dokładnie ten sam cel i tak samo nawet się przyjmuje te produkty, ale które już nie są takimi standardowymi papierosami analogowymi, że tak powiem, no, bo na przykład nie ma w ogóle mowy o e-papierosach, o IQOSach, o nie wiem nawet jak to się nazywa, to takie są takie gwizdki śmieszne małe teraz, jednorazowe, że tam jakiś roztwór z nikotyną jest czy coś i to się też wciąga. Ale oczywiście no wiemy, że analogowe papierosy, gdzie jest ten filterek taki bawełniany, czy nie wiem co to jest za materiał, no to one nie chronią zupełnie tak jak właśnie jakiś IQOS, którego sobie możemy za stówkę kupić i do niego dopiero się te papierosy wkłada, i bo on robi magicznie tak, że wtedy już nie szkodzi nam nic. No i tak samo jak są te gwizdki, to one mają w ogóle chemiczny roztwór z nikotyną, więc to już nawet nie jest tytoń, to jest jakieś, nie wiem co to jest, to by trzeba było przeczytać na pudełku, ale podejrzewam, że pół tablicy Mendelejewa tam jest, więc to już w ogóle nie wpływa na nasze zdrowie i to jest bardzo zdrowe. Natomiast papierosy analogowe są bardzo niezdrowe, a przecież no, chodzi głównie o ochronę, wiadomo, zdrowia obywateli w tego typu przepisach. No więc, żeby chronić obywateli, po prostu będzie trzeba, żeby każdy, kto chce palić, to sobie kupił teraz taki sprzęt i sobie palił przez ten sprzęt po prostu, no i tyle. No, zdrowie jest najważniejsze, prawda? No i to byłby już koniec informacji, które uznałem za ciekawe, które działy się w minionym tygodniu.
Ale najciekawsze dopiero przed nami, bo musimy dowiedzieć się, jaka będzie pogoda, a że zbliża się długi weekend, to chyba tutaj już wszyscy z zapartym tchem czekają i się nie mogą doczekać. Także nie będę już bardziej trzymał Państwa w niepewności. Łączymy się z naszym agentem terenowym, żeby się dowiedzieć, co tam będzie z nieba. Halo, halo. Dzień dobry. Dzisiaj mam tylko dobre informacje dla entuzjastów spędzania czasu na świeżym powietrzu, ponieważ jeśli wyjrzycie Państwo przez okno teraz, to właśnie tak będzie w zasadzie cały weekend długi, czyli temperatura oscylująca gdzieś w granicach 20-24 stopni Celsjusza. W zasadzie bez chmur, lekki wiaterek, bez deszczu, skoro nie ma chmur, bo nie ma z czego spaść. No i jedynie tyle, że w niedzielę po południu może troszeczkę przekroczyć temperatura jednak te 24-5 stopni, dojść gdzieś do 28, 7, coś takiego. Ale poza tym to w zasadzie temperatura będzie się wahać tak niewiele, że nawet w nocy spokojnie będzie można siedzieć. Tutaj wedle wskazań Instytutu Meteorologii z Uniwersytetu Warszawskiego, z którego danych czerpię swoją wiedzę. Właśnie tak naprawdę no to codziennie to nad ranem, gdzieś właśnie w granicach wschodu słońca, czyli gdzieś około 4 nad ranem, no to wtedy będzie najzimniejszy moment całej doby w każdym z dniów poszczególnych, ale to tak naprawdę będzie około 18 stopni albo i więcej, więc tak naprawdę no, wahania temperatury będą od 18 w najzimniejszym momencie do gdzieś 24-5 stopni w najcieplejszym momencie w sobotę, w niedzielę troszeczkę temperatura wzrośnie, właśnie do gdzieś 28 w najcieplejszym momencie dnia. No i podobnie będą wyglądać poniedziałek i wtorek. Także jeśli Państwo coś planują, no to można podtrzymać te plany. To wspaniałe wieści. Na pewno wszyscy teraz skaczą z radości. Zdecydowanie można otwierać szampana, czy w jaki sposób należy okazywać swoją radość, albo po prostu iść do sklepu z grillami i kupić grilla, jeśli ktoś jeszcze nie ma, i po prostu grillować, czy nie wiem co. W zasadzie to grillować to się powinno w majówkę, ale chyba teraz też można. Więc Tyle. Wychodzić z domu i robić rzeczy na świeżym powietrzu, bo tak ładnej pogody nie mieliśmy już chyba od 2 tygodni w weekend, więc co najmniej 2 tygodni. Możliwe, że dłużej. Tak więc zachęcam wychodzić z domu, korzystać. Możliwe, że to ostatni taki piękny weekend w tym roku, bo w końcu mieszkamy w Polsce. No. Świetnie, dziękuję za rozmowę i do zobaczenia. Dziękuję również i do zobaczenia. I dziękuję także Państwu za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że te informacje pogodowe spowodowały u Państwa taki uśmiech jak u mnie teraz. Bardzo się cieszę, ponieważ nie mogę się doczekać słoneczka w ten weekend. No i jak zwykle przypominam na odchodnym, że wszystkie linki do materiałów, które tutaj podawałem, znaczy do informacji, które tutaj podawałem, znajdą Państwo w opisie tego materiału. Także zachęcam do zapoznania się. Ja tutaj poruszam tylko te tematy, żeby zasygnalizować, że coś takiego istnieje. Natomiast zachęcam do poszerzenia trochę swojej wiedzy z danych tematów albo wygooglania sobie własnego źródła na te tematy, bo warto poszerzać horyzonty i zachęcam do tego. No i też zostawiam link do swojego Twittera, bo na tego Twittera wrzucam też więcej rzeczy, które może nie do końca uważam, że są aż tak interesujące, żeby aż je wrzucać tutaj do tych newsów, ale wciąż na tyle interesujące, że je wrzucam na Twittera, więc zapraszam, jeśli kogoś to interesuje. No i też wrzucam informacje, które na przykład dotarłem do nich dopiero wczoraj czy przedwczoraj, a okazuje się, że to są informacje gdzieś sprzed miesiąca, więc trochę stare, ale nie wspominałem o nich wcześniej, bo gdzieś mi umknęły. A trochę głupio jest wspominać o takich starych informacjach, jednak w programie, który ma news w nazwie. Więc też zachęcam do tego, żeby na tego Twittera sobie wejść. W ogóle fajna platforma, dużo można się dowiedzieć z niej, także w ogóle zachęcam do korzystania i Elon Musk mi za to nie płaci. No, a oprócz tego to oczywiście przypominam, że widzimy się w każdy piątek o godzinie 20 na YouTubie, na kanale Poligon TV. Także mam nadzieję, że do zobaczenia. To było Poligon TV News Extra.